Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie we wtorek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii według świętego Łukasza czytamy fragment o gościnie Pana Jezusa. Marta i Maria zaprosiły Jezusa do siebie. I właśnie Marta zaczęła przygotowywać różnego rodzaju potrawy, jedzenie. Maria natomiast zaczęła słuchać Słowa Bożego. I ta dzisiejsza Ewangelia to taki obraz naszego może właśnie życia. Zapraszając Jezusa do swojego życia, do swojego domu, możemy to zaproszenie wykorzystać dwojako. Po pierwsze, no właśnie, możemy przygotowywać to, co materialne, pokarm, strawę, jedzenie, które są oczywiście potrzebne, ale możemy też wykorzystać spotkanie z Jezusem jako tą dobrą cząstkę, czyli wysłuchanie Słowa Bożego, wysłuchanie nauki, którą Jezus do nas chce kierować. Jezus nie gani Marty za to, że lata, szykuje jedzenie, ale właśnie chce jej dać do zrozumienia, że czasami ze spotkania warto wyciągnąć coś więcej niż tylko materialne sprawy związane czy to z wyżywieniem, czy to z odpowiednim ugoszczeniem drugiego człowieka. Zatem, kochani, spróbujmy sobie dzisiaj zadać takie dwa pytania. Jak ja zapraszam Jezusa do swojego życia, do swojego serca? Czy goszczę Go tam po to, aby dostać od Niego naukę i miłość, której uczy? Czy może goszczę Go tam po to, aby zobaczył, jaki jestem na zewnątrz, pomocny, gotowy do działania? Myślę, że to pierwsze. Zapraszam Jezusa po to, aby słuchać Jego słowa, nauki i przyjąć Jego miłość, jest tą dobrą cząstką, do której Jezus przychodzi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego wtorku. Pozdrawiam z Panem Bogiem.